Pani senator, zgodnie z rozporządzeniem ministra zdrowia z pierwszego stycznia położne w całej Polsce mogą wykonywać cytologię. Czy wiemy, czy korzystają z tego prawa?
Sądzę, że powinny panie mieć więcej informacji na temat tego uprawnienia. Na przykład w województwie lubuskim tylko jedna położna podpisała umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia. Położne, które pracują i współpracują z lekarzami rodzinnymi, czyli położne podstawowej opieki zdrowotnej, specjalnie przeszkolone, od pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku mają prawo wykonywać badania cytologiczne. Oczywiście muszą spełniać wymagania formalne, ale też takie związane z, ze specjalnym wyposażeniem gabinetu, czyli muszą dysponować fotelem ginekologicznym. Ale sądzę, że to jest dobra okazja, żeby położne, które wiele wysiłku włożyły w to, żeby mieć specjalne kwalifikacje, wreszcie mogą być aktywne, pomagając kobietom, które szczególnie mieszkają daleko, pomóc kobietom, żeby przeprowadzały badania cytologiczne.
No właśnie, poruszyła Pani bardzo istotną sprawę. Wydaje mi się, że to, żeby położne jednak korzystały z tych funduszy i przeprowadzały badanie cytologiczne, to jest szczególnie istotne no, dla tych kobiet, które badaniom się nie poddają, a to jest większość w Polsce niestety.
Niestety, ale większość pań nie przeprowadza systematycznych badań cytologicznych. Szczególnie w grupie ryzyka są kobiety, które mieszkają w małych ośrodkach wiejskich. Dla nich do tej pory wizyta u lekarza ginekologa to był duży problem i czasowy, i związany z dużymi wydatkami. I my tak bardzo chcieliśmy, żeby bliżej był lekarz, czy bliżej była, był punkt, gdzie te osoby mogą być badane. Stąd tak walczyliśmy o to, żeby położne te badania mogły przeprowadzać. Poza tym mamy niestety dosyć dużą śmiertelność kobiet na raka szyjki macicy. Opowiada się takie historie, że specjaliści, lekarze z innych krajów Unii Europejskiej przyjeżdżają do Polski, żeby oglądać kobiety, które no niestety często umierają na raka. To jest niepotrzebne, dlatego że wczesne wykrycie tej choroby oznacza, że panie wyzdrowieją i będą normalnie mogły funkcjonować w rodzinach. Były też przeprowadzane badania socjologiczne i w Polsce, ale też w innych krajach. Jakie są powody tego, że kobiety nie poświęcają czasu na przeprowadzanie badań cytologicznych? I okazało się, że jednym z powodów była odległość do lekarza, ale też zdarzało się, że wstyd przed badaniami u lekarza, bo często lekarz ginekolog to jest mężczyzna. W Polsce wreszcie mamy zmianę.
Położna, która towarzyszy kobiecie, jak urodzi się dziecko, często osoba zaprzyjaźniona, taka bliska, jest do, będzie do dyspozycji kobiet, oczywiście pod warunkiem, że podpisze umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia, oczywiście pod warunkiem, że będzie miała specjalny kurs skończony. W Polsce jest kilka tysięcy położnych, które mogą wykonywać te badania, tylko niech panie się zdecydują i podpiszą umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia.
Czyli jak je zachęcić? Czy tylko mówić o tym, nagłaśniać? Za mało jest informacji?
Myślę, że za mało informacji jest na ten temat. Trzeba tak długo zachęcać położne do tego, żeby podpisy, podpisały umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia, aż wszystkie panie położne, te, które mają specjalne kwalifikacje, będą ta, do, do, dostępne dla pacjentek. Ja głęboko wierzę, że ta, ta duża dostępność do tych badań cytologicznych i zero problemów finansowych z tym związanych, bo przypominam, że badania cytologiczne są bezpłatne, spowoduje, że spadnie w Polsce śmiertelność kobiet na raka szyjki macicy.